Panie pośle, y, dlaczego plebiscyty takie jak Róże i Rózgi tygodnika TEMI są ważne dla społeczności lokalnej?
To są bardzo ważne eventy, wydarzenia dla społeczności lokalnej, przede wszystkim dlatego, że ją integrują. W Polsce społeczeństwo obywatelskie wciąż jest słabe. Po dwudziestu pięciu latach od upadku systemu komunistycznego wciąż mamy bardzo mało organizacji pozarządowych, tak zwanych N G O sów, fundacji, stowarzyszeń. Wciąż bardzo słabe są niestety media lokalne, dlatego cieszę się, że mogę wzia-, brać udział w tak fantastycznym plebiscycie jak, jak dzisiejszy.
Pana zdaniem mieszkańcy powinni mieć wpływ na to, y, kogo nagradzamy, kogo ganimy?
Oczywiście, jak wskazują badania, Polacy przede wszystkim cenią wybory samorządowe, czyli te wybory, w których mogą wybierać władze lokalne, władze, które są im najbliższe, a jednocześnie bardzo chętnie biorą udział we wszystkich inicjatywach lokalnych. Tych inicjatyw wciąż nie ma zbyt wiele, wciąż niewielu ludzi oddaje swoje serce, oddaje swój czas, czasem nawet pieniądze na potrzeby społeczności lokalnych. Tym bardziej cieszę się, że wśród dzisiejszych laureatów jest bardzo wielu ludzi o takim zacięciu społecznikowskim.
Co powinny robić media lokalne, by być bliżej mieszkańców?
No przede wszystkim informować o, o ich rzeczywistych problemach, o tym, co się dzieje w ich małych ojczyznach. Cieszę się, że choćby tygodnik TEMI czy, czy lokalne telewizje w Tarnowie to czynią.
Był pan kiedyś felietonistą naszej gazety. Pamięta pan jeszcze, co pan pisał wtedy?
Oczywiście to były felietony głównie polityczne, bo jestem politykiem, ale z, również taką nutką związaną z, z moją działalnością w Tarnowie. W Tarnowie zostałem po raz pierwszy wybrany do Parlamentu Europejskiego. Udało mi się w dwa tysiące czwartym roku wygrać wybory tutaj, więc, więc łączy mnie z Tarnowem duży sentyment.